No witam, witam, z tej strony Tiger. Ogólnie taka plotka poszła po necie. Mnie to zdziwiło ogólnie od tego zacząć, że niby ja kupiłem lajki. Dziwne. Po pierwsze, nie jestem idiotą, żeby kupować lajki. A dwa, hejterzy mają dziewięćset trzynaście lajków, a, a my mamy tysiąc. To, to kto jest górą? Powiedzcie, fanowie. My. I non stop te lajki wchodzą same, a nie, że niby ja kupuję lajki, bo coś. Taka plotka po necie poszła. A to są frajerzy, te, nie wiem jak to powiedzieć, to nie są hejterzy, to są frajerzy. Frajerzy sobie powbijali sobie do głowy i się cieszą z tego, co pierdolą. To są dla mnie śmiecie. Krótko na temat. A wy, panowie, po prostu się dajecie wkręcać ich zabawy. A dwa, jak nie macie pewności, pytacie się nas, a nie idiotów słuchacie. Krótko na temat. Bo od kilka dni wyłapałem w ogóle na stronach, że niby my kupi-, kupiliśmy yy, lajki. Trochę śmieszne to jest. Kto tutaj jest idiotą, to jest. Czyli te niby trolle i gimbusy, którzy nie odróżniają, że my mamy coraz więcej, ponad tysiąc lajków, oni mają dziewięćset trzynaście lajków, to trochę słabiutko, słabiutko. Słabo się starają na swoim fejsie. Wow! To my jesteśmy górą, oni są dołem. Nie wiem jak to nazwać, hejterzy? Nie. Cwele. Krótko na temat. Pozdrawiam.